W ramach konkursu grantowego Moja Mała Ojczyzna Fundacji B G K już niedługo będziemy mieć piękny plac zabaw dostosowany do osób niepełnosprawnych. Dzięki właśnie Fundacji B G K, e, zakupiliśmy huśtawkę wagową, która jest dostosowana do osób niepełnosprawnych. Oprócz huśtawki wagowej zakupiliśmy jeszcze na nasz plac zabaw dwa instrumenty muzyczne. Dodatkowo dzięki wsparciu firmy Energopomiar oraz zbiórce, którą organizowaliśmy, e, w naszej placówce oraz wsparciu i zaangażowaniu naszych przyjaciół, mogliśmy zakupić jeszcze jedną huśtawkę dostosowaną do wózków, e, inwalidzkich. Przestrzeń pod plac zabaw mamy. Niestety budżet nasz nie pozwalał na zakup drogich urządzeń na plac zabaw. To dzięki Fundacji B G K będziemy mieć teraz piękny plac zabaw i już niedługo nasi podopieczni będą mogli korzystać z nowego, pięknego placu zabaw dostosowanego do osób właśnie niepełnosprawnych.
W końcu nasze dzieci z ośrodka w Zameczku będą miały wspaniały plac zabaw, z którego będą mogły korzystać wraz z nauczycielami, opiekunami, wychowawcami oraz terapeutami, co ma y, ogromny wpływ na ich wszechstronny rozwój.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, mamy zaszczyt rozpocząć jubileusz trzydziestolecia Polskiego Związku Niewidomych, Centrum Edukacyjno-Leczniczo-Rehabilitacyjnego dla Dzieci i Młodzieży w Rudołtowicach, zwanych przez wszystkich Zameczkiem.
Moi kochani, trzydzieści lat to, umówmy się, piękny czas. Można powiedzieć, że jesteśmy w sile wieku. Mamy pewne doświadczenia, ale też mamy jeszcze nadzieję, że wiele przed nami. Bardzo serdecznie wszystkich witamy i zapraszamy do wspólnej zabawy.
Pomaganie, no to jest dobra rzecz. No i pomagamy dzieciom z S M A. Tutaj też już któryś rok gotujemy zupę, czy tam jakieś kremy, ciasta, ciasta pieczemy. Także warto pomagać.
Szanowni Państwo, zachęcam Państwa do tego, aby tutaj, w tym zameczku w Rudołtowicach, zaangażować się w wolontariat dla tych dzieci, które tego szczególnie potrzebują. Kadra, która tutaj zarządza tym obiektem, jest fantastyczna i prowadzi fantastyczne zajęcia, ale każde dodatkowe wsparcie jest niezmiennie potrzebne. Taki wolontariat w postaci pomocy, czy to przy kuchni, czy to przy zajęciach plastycznych, zajęciach muzycznych, jest jak najbardziej wskazany. Kochani, pomóżmy zameczkowi w ich bardzo ciężkiej i trudnej misji rehabilitacji naszych dzieciaków.
Witam serdecznie jako dyrektor Zakładu Poprawczego i Schroniska dla Nieletnich w Pszczynie. Nawiązaliśmy tutaj współpracę z Ośrodkiem dla Niewidomych i chcieliśmy gorąco zaprosić do wolontariatu, tak, do wolontariatu na rzecz wszystkich instytucji, przede wszystkim tutaj naszych podopiecznych. Jako dyrektor zakładu kieruję tutaj naszych wychowanków, naszych podopiecznych, którzy wspomagają również te działania wolontaryjne, więc moi wychowankowie są wolontariuszami u właśnie tych wolontariuszy, który, którzy robią tutaj te piękne rzeczy. Także z całego serca chciałbym zaprosić wszystkich, którzy mogą w jakiś sposób pomóc w tym naszym życiowym wolontariacie.
Czy w takim miejscu, jak nasz zameczek, potrzebni są wolontariusze? Nie. Według mnie, jako psychologa tego ośrodka i całego personelu, Jesteśmy przekonani, że są bardzo potrzebni. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że dzień do dnia jest podobny, że żyjemy według pewnego schematu. Nic się tam praktycznie nie zmienia. I w pewnym momencie przychodzi ktoś, kto inaczej wygląda, inaczej się zachowuje, inaczej pachnie, inaczej podchodzi do osób, które są niepełnosprawne. Wszystko się zmienia. Dla tych dzieciaków, które tutaj przebywają w naszym ośrodku, taka osoba jest nieoceniona. Zmienia się wszystko w im, w ich życiu, w ich świecie, w ich postrzeganiu. Są to osoby, które jeżeli tylko mają czas, jeżeli są chętne, jeżeli chciałyby przyjechać, zobaczyć i pomóc nam, bardzo serdecznie zapraszamy. Takie osoby, wbrew pozorom, zmieniają bardzo wiele w życiu tych dzieciaków, które tak naprawdę są uzależnione od każdego z nas. I tylko my i wszyscy, którzy są chętni, aby im ten świat poszerzyć i zmienić, serdecznie takie osoby zapraszamy.